Jeśli jako scout Koza FC widzisz jakiegoś zawodnika, którego powinienem dać do swojego składu w Ultimate Team, koniecznie daj znać na dole w komentarzu. To jest ten moment. Tymczasem siema, tutaj Koza, kanał Koza Sport, witam Was w kolejnym odcinku Koza FC to Glory na moim kanale. I co mogę powiedzieć? Dzisiejszy odcinek to będzie odcinek wielkich zmian, wielkich przebudów i jakby rozpoczęcie, mam nadzieję, nowego jakiegoś rozdziału, tak więc liczę na to, że spodoba Wam się on nie mniej niż wczorajszy materiał z Jacobem, gdzie dziękuję za wszystkie łapki w górę, no i pozytywne komentarze za zrobienie pack and play na Road to Glory. To jest dla mnie kierunek, w którym widzę, że chcecie, żebym wszedł w tym roku, także FIFA szachy, żeby się pojawiały i tak dalej, tak więc będziemy to oczywiście robili. Zapraszam do subskrypcji kanału, witając wszystkich nowych widzów, bo jest Was tutaj coraz więcej. Filmy staram się, żeby były teraz codziennie, dlatego warto mieć suba włączonego, żeby dostać powiadomienie. No i co mogę powiedzieć? Dziś naprawdę będzie się działo, ponieważ chciałbym, żebyśmy przede wszystkim zainteresowali się SBC, które mam nadzieję dadzą nam ciekawe trafy w paczkach. Mamy też jednego zawodnika, którego przywitamy w naszym zespole oraz porozmawiamy sobie ogólnie o przyszłości tego klubu. Tak więc ja osobiście naprawdę się jaram, ale na początku mam, jak widzicie, na sobie nie koszulkę Koza FC, ale Zgodę FC, ponieważ mam dla Was ważną informację. A mianowicie Zgoda FC organizuje quiz, w którym do zgarnięcia jest aż 20% rabat. Wystarczy, że klikniecie link w opisie, przeniesie Was do quizu, w którym odpowiedzieć musicie na 10 piłkarskich pytań. No i wtedy rabat jest Wasz, aczkolwiek ostrzegam, pytania wcale nie są łatwe, tak więc jest to prawdziwy sprawdzian piłkarskiej wiedzy. Życzę powodzenia i mam nadzieję, że jak najwięcej z Was zgarnie rabat. Pamiętajcie tylko, że quiz ważny jest do końca października, tak więc należy się spieszyć. Jeżeli uda Wam się bezbłędnie rozwiązać quiz, oznaczcie mnie i Zgodę FC na Instagramie, bardzo chętnie podam to dalej. A teraz słuchajcie, czas przejść do tego, co mamy tutaj zaznaczone w zadaniach, ponieważ jak widzicie, buntownik Mukiel, no jest przeze mnie zrobiony niemalże. Brakuje nam tylko i wyłącznie jednego zwycięstwa do tego, żeby uzyskać tę kartę. No ale przy okazji mamy parę paczuszek, tak więc je sobie teraz odbierzemy, otworzymy, zagramy ostatni mecz i otworzymy jeszcze więcej paczek. No brzmi to moim zdaniem jak całkiem niezły plan. Tak więc oczywiście ten Mukiele wypożyczony, no nie do końca nam się przyda, aczkolwiek a propos kart wypożyczonych porozmawiamy sobie za chwilę. Najpierw otwórzmy sobie paczuchy, ponieważ ich kilka znajduje się w naszym klubie. Tutaj też możecie zobaczyć moją listę transferową. Sprzedaliśmy znaczną zawartość tych paczek, które nam leciały ostatnio. Lorenzo Insigne pożegnał się z naszym klubem. No i tak naprawdę to wygląda. Jeszcze sporo kart tutaj mam, tak więc nasz budżet transferowy jest prawdopodobnie większy o jakieś 20 tysięcy niż to, co mam tutaj widoczne w lewym górnym rogu. No ale mam nadzieję, że będzie on jeszcze większy dzięki trafom oraz dzięki temu, że sprzedamy po prostu dużą część naszego składu, bo jestem gotów do tego, żeby dokonać wreszcie zmian. Chcę pograć czymś innym, czymś nowym.
No na razie to sobie tym zawodnikiem nie pogramy, bo tutaj nawet nie mamy banerów, karta po prostu świecąca. Benitez. Tak naprawdę najbardziej cieszą mnie z tej paki stroje Holandii, ponieważ myślę, że bardzo możliwe, że je sobie założymy. A strasznie mnie drażni to, że w ogóle stroje trzeba zakładać przez dzień meczowy, to jest bez sensu. Z paczki robiło się to zdecydowanie wygodniej. Kolejne rozdanie i kolejna paczka bez banerów. No niestety, tak bywa. Zobaczymy sobie, jacy są to zawodnicy już teraz, po rozłożeniu całej paczuchy. Kolejne bardzo ładne stroje, tym razem Australii. A poza tym bez historii. Tak samo w paczce piłkarze Elektrum, aczkolwiek mam nadzieję, że tutaj może załapiemy się na parę kart srebrnych, które zawsze są przydatne, chociaż tu oczywiście niewymienne, więc wszystko do klubu. Mark Roca, jego mogę sobie na szczęście sprzedać, więc tego, którego mogę sprzedać, no to sprzedajmy sobie tutaj, myślę, że za 600 monet jest szansa, że pójdzie. No i zobaczmy sobie ostatnią paczuchę. Piłkarz 75+. Przypominam, że raz udało się w tej paczce nam trafić Lukaku. No tym razem takiego szczęścia chciałem powiedzieć, że nie mamy, ale są banery niebieskie. Francja, lewy skrzydłowy, czyli to będzie Tuwę, nie, to będzie Dimitri Payet. Okej, ale 82 oceny ogólnej z paczki 75+. To jest naprawdę coś, na co absolutnie nie możemy narzekać, więc ta karta prawdopodobnie do jakiegoś SBC nam się przyda, więc Dimitri, no we've got Payet, Dimitri Payet, I don't think you understand. Tak więc przechodzimy do meczów towarzyskich, przechodzimy do spotkań online i oczywiście zagramy sobie w tym trybie buntownika, klasyczni buntownicy i tutaj ogromny plus dla EA. Słuchajcie, to jest naprawdę znakomity pomysł moim zdaniem na te wyzwania i na to, jak to powinno wyglądać. Przede wszystkim dlatego, że te mecze towarzyskie otwierają nam zdecydowanie większą pulę graczy, którymi możemy grać, bo teraz każdy z nas tak naprawdę ma swój mega ukryty skład, a w zasadzie ukryty mega skład, no bo dzięki temu, że są to spotkania towarzyskie, pamiętajcie o tym, że nie schodzą wam zawodnicy wypożyczeni, tak więc ja wszystkie te zadania mogłem wykonywać sobie z Ronaldo Baby w składzie, z Mbappé w składzie, wykorzystywać sobie tutaj Haalanda oraz Sergio Ramosa, tak więc to jest naprawdę coś, za co jej należy się ogromny plus, bo te zadania, gdybyśmy mieli je robić jakimiś miernymi kartami, no to nie byłaby najwspanialsza rzecz. Ale słuchajcie, zaraz, o ile dobrze rozumiem ten system zadań europejskie potęgi, w moim klubie, bez żadnej mojej w ogóle tutaj rzeczy, a nie, muszę coś zrobić. Wykonaj jedno, żeby dostać nagrodę. No to coś będzie trzeba zrobić, ale wydaje mi się, że na tym nowicjuszu po prostu rozegramy te dwa mecze, po prostu po to, żeby tego Del Piero dostać, no bo taki wypożyczony Del Piero w składzie, to jest super sprawa do tych zadań. Tak więc teraz ci wszyscy wypożyczani zawodnicy z celów, z wypożyczeniowych paczek i tak dalej, to jest coś naprawdę fantastycznego i teraz każdy może mieć składzik do tych zadań.
Naprawdę taki, którym ma ochotę pograć i to daje bardzo duży fan z gry. Przynajmniej takie jest moje zdanie i tutaj ogromny plus dla EA z mojej strony, bo to jest bardzo spoko rozwiązane. Ja też nie będę ukrywał, że jeśli chodzi o te zadania Mukiela, bardzo szybko mi one poszły z tego powodu, że raz trafiłem po prostu na gościa, który razem ze mną chciał je zrobić. Nie znałem go, po prostu zorientowałem się, że odsłonił mi, wiecie, całą drogę do bramki, potem ja mu odsłoniłem, strzelił, potem oddał mi piłę. No i tak naprawdę te zadania ze środkowym, a w zasadzie z obrońcą z Francji, z dośrodkowaniem zrobiłem wszystkie w jednym meczu, tak więc fajnie nam się ułożyło. No a teraz zależy nam tylko na zwycięstwie, więc tutaj nie ma możliwości, że ja mu cokolwiek oddam. Ja tutaj chcę zagrać, ja tutaj chcę wygrać, więc mam nadzieję też, że ładnie popiszą się w tym meczu zarówno Mbappé, jak i Ronaldo i że zobaczymy fajne widowisko. No, coś dziwnie ta piła wchodzi strasznie. Zablokuj, świetnie Alaba, świetnie, świetnie, świetnie. To mi się naprawdę podobało. Ndombele teraz będzie napędzał nam tę akcję. No nie będę ukrywał... To miało być podanie do Cancelo. Nie będę ukrywał, że Ndombele no jest strasznym słabiakiem, ale no po prostu pasował mi do tego składu, więc kupiłem go tam za wysokość chyba Quicksellu, więc po prostu nie chciałem inwestować w jakiegoś Sissoko albo kogoś, bo uważam, że nie warto.
Die Mannschaft hat heute Geburtstag. Alles Gute wünschen wir und auch das Handy. Möchten auch Sie Ihre Liebsten grüßen? Dann schicken Sie jetzt Ihre Botschaft an rn2tv.
A teraz zobaczmy Mbappé, spróbujmy się wedrzeć, ale oj, źle to zrobiłem. Myślałem, że do środka mi się uda tą piłkę wypuścić między obrońców, a wyszło tragicznie. Na szczęście Ndombele szybko przechwytuje. No teraz raz chłopaka, wiecie, pojechałem, to nagle się okaże, że wie, co się z tą piłką robi na boisku. Ronaldo, łamiemy do środka, ale muszę no przyznać, co mówiłem wielokrotnie, że tej baby kartą nie jestem wielkim fanem, bo dla mnie zdaje się być taka troszeczkę klockowata, no. Ale teraz Ronaldo wjeżdża, uderzenie to musi być gol, bo to jest Ronaldo, no stąd on się nie myli, więc takich bramek jestem pewien, jak już jest w polu karnym, ale tak jak mówię, jakoś tak nie mam takiego, wiecie, feelingu tej karty, tak, nie płynie ona tak jakoś fajnie. Te rzeczy są dosyć toporne, jeśli chodzi o jego triki i tak dalej, no ale oczywiście ten baby nie umywa się do tych kart potem wyższych, a teraz moja obrona tragiczna, na szczęście jest Klosterman. Świetnie teraz Ndombele. No naprawdę Francuz wziął się do roboty potem jak publicznie powiedziałem, że mi się nim słabo gra. Douglas Costa będzie próbował się uwalniać, obrońca się zatrzymał, spalonego nie powinno być, no i nie ma. No i w takim razie Ronaldo daje nam brameczkę na 2-0. Czy to może będzie rage quit? Czy możemy już... Nie, niestety nie. Rywal się nie poddaje. Szkoda. Ładnie wyklepana kolejna akcja. Czekamy, żeby móc zagrać do Ronaldo. Ale tam nie było jak tego zrobić. Wybiega Goretzka, ale ja z nim nie chcę grać. Żałuję, że go tam wysłałem w pole karne, bo on zajmie nam tylko miejsce tak naprawdę. Ndombele, Mbappé, spokojnie, spokojnie Kylian. Jeszcze się tam nie ładujemy. Cierpliwość. Cierpliwość to jest to, czego się uczę. I cały czas mi tego brakuje, jak widać. Ale Goretzka świetnie, świetnie, świetnie. Podnieś się jeszcze, chłopie!
O, ale w obronie się teraz wysypałem. Ale Neuer znakomicie. Słuchajcie, wszyscy ci, których jadę, wtedy kiedy no, nie oglądacie tych spotkań, teraz przed wami okazują się być topowymi zawodnikami. No szkoda, że takie nie jest w ciągu chociażby FUT Champions, o których porozmawiamy sobie za chwilę. Ponieważ na początku warto by było się skupić na wygraniu tego spotkania. No jesteśmy teraz tego coraz bliżej, bo Ronaldo robi sobie miejsce, ale... No nie tak, nie tak. Czemu to był chop, a nie to przesunięcie, ten scoop turn po prostu? No nie wiem, szkoda, szkoda, bo to była naprawdę akcja, z której mogliśmy zdobyć bramkę na 3-0 i wydaje mi się, że wtedy moglibyśmy już pożegnać się z naszym kolegą. Mbappé ładnie do Ronaldo, tam widzę tego Kosztę, ale nie miałem jak go obsłużyć podaniem. Teraz jest szansa, Costa do Ronaldo, wyszedł bramkarz, Ronaldo, jeszcze nie wiem po co chciał sobie to przyjmować, to miało być uderzenie z pierwszej piłki. Ważne jest to, że piłka ląduje w siatce, ale zobaczcie, no ja nie kazałem mu sobie tego jeszcze poprawiać, to miało być od razu strzał, było kliknięte. Nawet jakby miał się pomylić, to niech to zrobi z pierwszej, bo tak kliknąłem, wiecie o co chodzi. Jakby głupio być trochę złym, że bramka wpada, ale strasznie nie lubię, jak piłkarz jeszcze coś robi innego, czego mu nie każe robić, no bo rzadko kiedy to działa na naszą korzyść. W tym przypadku zadziałało, ale rozumiecie, o co chodzi, a teraz Mbappé, poszukajmy lepszej nogi. Mbappé, Mbappé wjeżdża w pole karne, Kylian, Kylian, Jezu, zgubiłem piłkę, to był najgorszy skill run w historii ludzkości. Oj, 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 no ale jak robię takie błędy, to mnie nawet on nie uratuje. Jezus, ja chciałem w piłkę, no to musi być czerwona dla Alaby. To musi być czerwona. Ja chciałem wygarnąć piłkę, ale jego jakby tak przyciągnęło do... Widzieliście zresztą, że jakby czytało animację nie, że na piłkę, tylko na nogi. Ronaldo jest wściekły, bo... No się nie dziwię, bo... Oj, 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 oj. No to czerwona zasłużona. A teraz popełniam błąd za błędem, bo przecież ja nie mam teraz obrońcy. Ale jest Klosterman, no pechowo. Dobra, czekajcie, ja muszę sobie obrońcę wsadzić, bo ja zapomniałem w ogóle, że nie mam obrońcy i chciałem podać do piłkarza, którego nie ma. To jest drobnym problemem. Costa, sorry, tutaj wskoczy sobie za ciebie Ramos, bo musimy odrobinę uszczelnić tą defensywę. No i damy jeszcze szansę Driesowi Mertensowi z Mbappé. A czemu nie? Niech wejdzie. Tak więc mimo tych końcowych perturbacji mecz wygrany łatwo, szybko i przyjemnie, dzięki czemu będziemy mogli odebrać nową kartę do drużyny i ta karta będzie zalążkiem nowego składu i będzie też trochę kierunkiem, mam nadzieję, który gdzieś będziemy sobie starali obrać, ale na początku, no weźmy sobie tego Mukiela, będzie animacja, się poczuję, jakbym coś trafił. Choć oczywiście na swoje szczęście nie mogę narzekać, no bo jak na razie naprawdę często się ono do nas uśmiecha, ale teraz Ajajaj, cieszę się. Buntownik Mukiel do odebrania. Przy okazji jeszcze jakaś mała paczka nam wpadnie. Ale najpierw przyjrzyjmy się temu, jak będzie wyglądała cała ta animacja. No, dzięki temu jednemu rywalowi naprawdę nie kosztowało mnie to zbyt wiele czasu, a jest to zawodnik naprawdę genialny. Zastanawiam się, czy może to nie będzie nasz środkowy obrońca na 7 zgraniach, bo powiem szczerze, biorąc pod uwagę to, jaki to jest potężny zawodnik, podnosząc mu obronę, no to możemy widzieć tutaj naprawdę topowego środkowego obrońcę właśnie razem z Klostermanem, którego tak cenię. Ale to nie jedyna rzecz, którą możemy sobie odebrać, bo także powinny gdzieś być śmieciowe paczuszki. Za Squad Battles, proszę bardzo, bo ja czytałem wasze komentarze, zdaję sobie sprawę, że ja lojalność tam mogłem sobie nabić na spokojnie po prostu wychodząc z gry. Ja wiem, że można to zrobić w ten sposób, ale zdecydowanie chętniej po prostu zrobiłem sobie, jako że wtedy miałem troszkę więcej czasu, to w taki sposób, że mamy jeszcze dwie paczuszki. Ja wiem, że z nich prawdopodobnie nic nie poleci, ale jest to 1500 monet i jakiś tam delikatny dodatek do tego, żeby mieć więcej kart w klubie. Jakby nie zakładam tutaj nawet banerów w żadnej z tych paczek, chociaż nie wiem, czy tutaj czegoś nie było, bo flara była jakaś, no dobra, nieważne. Ale zawsze to są jakieś paczki do otworzenia, zawsze jest to szansa na jakiś cień czy inną rzecz, która może się przydać, więc z tego powodu zdecydowałem się na tamto rozwiązanie, ale dziękuję za wszystkie komentarze, słuchajcie, tego typu, które też miały na celu nic, tylko mi pomóc, więc ja to bardzo doceniam. Słuchajcie, no warto było to zrobić, żeby zobaczyć pana Herrerę. No i ostatnia z tych trzech niebywale dobrych paczek, a tutaj boom, walkout i w ogóle radość, walkoutu nie ma, banerów niestety też nie, jest karta złota, a tu Alphonso Davies na przykład by mógł być, co by było przepiękną sprawą. Alphonso Daviesa nie ma, ale jest 1000 monet. Zawsze coś. Tak więc skoro klub zasiliły nam nowe karty, no to warto zabrać się za SBC. Ważne mecze. Zobaczmy, czy mamy wystarczająco zawodników z tych klubów, czy jesteśmy w stanie to zrobić. No bo nie ukrywam, że chciałbym dać sobie szansę na kolejne trafienia, tym bardziej, że piłkarze z tej promocji, która teraz jest, no w znaczącej większości są takimi, którymi naprawdę jestem zainteresowany. Tak więc no nie ukrywam, że chętnie bym sobie to poskładał, tak więc spróbujmy. Tak więc pierwsze SBC mamy zrobione, nie wiem, czy zrobiłem je za dobrą liczbę coinsów, czy nie. Moim zdaniem jest ok. Kupiłem Gikiewicza teraz, kupiłem Gumnego teraz, dalej mamy paru zawodników trafionych, pierwszy właściciel Kolumbiego musiałem kupić, dalej wszystko trafione, poza jeszcze Pessiną, który był do kupienia i reszta zawodników była u mnie w klubie, więc uważam, że spoko. Otworzymy sobie oczywiście od razu tą paczkę, żeby mieć jakby na bieżąco dopływ nowych kart. Robiliśmy tak ostatnio i ostatnio udało się trafiać, więc liczę na to, że tak będzie i tym razem. Też pamiętajcie, to jest gra i tutaj nie ma co się spinać o 1000 czy 200 monet jakby przy tego typu rzeczach. Trafiamy niebieską kartę, znaczy nie świecącą, chociaż nie, chyba świecącą nawet. A nawet nie niebieską. Jestem niesamowity w tym, prawda? Tak więc kolejne SBC mam zrobione, tutaj nie musiałem kupować żadnego zawodnika i powiem szczerze, jakby biorąc pod uwagę to, że wymieniam samych niewymiennych zawodników w zasadzie, Może poza jedną kartą, to danie sobie szansę na to, żeby coś trafić, absolutnie mnie nie boli, więc robimy to w ten sposób. Mieszana paczka piłkarzy w takim razie wpada do nas i przynajmniej tych niewymiennych mogę wymienić sobie na wymiennych, a czy coś trafimy, to jest też kwestia inna. No nie trafiamy nic, bo banerów także nie ma. Jesus Christ, Caputo. No bratku, no nie o takie karty żeśmy walczyli. Jest oczywiście Emerson, ale zakładam, że on chociaż powyżej 1000 kosztuje, więc przynajmniej taki plus, wystawmy go sobie za równego tysiaka. No i też tutaj w tej paczce mamy sporo kart srebrnych, między innymi takiego pana z Midtjylland. Niestety ich nie obowiązuje żadne SBC, chociaż grali z Napoli w Lidze Europy. Zobaczmy sobie, czy coś tutaj ciekawego jest. No tych panów jak kosztują tak powyżej 300, to ja bez większych oporów sprzedaję. Czy ty? No widzicie, zawsze to jest kilkaset końców z kart, które były niewymienne, więc z wielką chęcią ich sobie tutaj powrzucam. Zawsze jest to jakaś szansa na zarobek i też dajemy sobie szansę, otwieramy paczki, więc na tym to polega, żeby się bawić po prostu. No i pięknie, ostatnie SBC zrobione też za darmo, wykorzystuję m.in. tutaj Ndombele, ale słuchajcie, no ja go kupiłem za ile? Za mniej niż 1000 monet i wydaje mi się, patrząc na te ceny, że on tyle samo kosztuje, więc naprawdę uważam, że to jest dobry deal, duża złota paczka premium wlatuje do nas z nadzieją na to, że trafimy wreszcie coś z tych SBC, potem jeszcze tylko El Clasico. No ale ta paczka już wygląda zdecydowanie lepiej, zdecydowanie okazalej, no i mam nadzieję, że przynajmniej banerki tutaj zobaczymy, banerków nie ma. Jest karta złota, świecąca, ale co z tego, daj tam i banery albo Alphonso Davisa. No i to El Clasico mamy zrobione też bezproblemowo, żadnego piłkarza kupować nie muszę, zużywam tonę kart niewymiennych, tak więc w ogóle mnie to w żaden sposób nie boli, że pozbędziemy się 11 kart z klubu, jakoś to przeżyję. No i mam nadzieję, że przynajmniej jedna z tych paczek w jakiś sposób będzie dla nas przyjemna, no bo trochę mnie drażni to, że jeszcze ani razu banerków dzisiaj nie widzieliśmy, no więc proszę gro, teraz naprawmy swój błąd, znaczy ja żadnego nie popełniłem, to wy w grze, więc proszę teraz, żebyśmy zobaczyli brak lampki, chociaż banery, są banery, więc jest ok. I Anglia, prawy obrońca, Kyle, nie wiem, czy Kyle Walker jest banerem, czy nie, znaczy walkoutem, czy nie, ale liczyłem, że to będzie Kyle Walker, mimo wszystko. Ale dobra, Kieran Trippier, coś tam teraz nie kosztuje, ale kosztować powinien. W dodatku, no mamy karty spoko, przede wszystkim kolejną porcję kart srebrnych, no ale tu wydaje mi się, że nie widzimy nikogo ciekawego, chociaż jest gościu z Francji, więc jestem ciekawy, czy go no możemy za coś tam wystawić, ale wątpię, żeby on chodził, więc na razie to wszystko wezmę mimo wszystko do klubu. No i oczywiście ich w każdej chwili będę mógł wykorzystać na kolejne budowania składów, jednak jak widzicie tutaj żadnego, które mnie by interesowało w tym momencie nie ma, chociaż są ważne mecze UEFA.
Jeżeli mam zawodników, to ja to chętnie zrobię, przyznam szczerze, bo powinienem ich mieć. I wydaje mi się, że powinno być spoko chyba. Więc pierwsze mamy zrobione, wszystko na kartach z klubu. Póki nikogo nie muszę kupować, naprawdę mnie to jakoś strasznie nie boli. A teraz te wszystkie karty, które wrzucam, mam wrażenie, że są i tak bez wartości. A tutaj zobaczcie, że ta paczka wygląda przynajmniej całkiem przyjemnie, jeżeli chodzi o możliwości. Jeżeli chodzi o zawartość, są banery, więc to jest plus. I Belgia, SPD. Okej, Axel Witsel, spoko, to jest bardzo przyzwoite trafienie. Jeżeli chodzi o cenę ogólną oczywiście, bo na pewno nie o cenę, nie wyobrażam sobie, żeby Belg z BVB dużo kosztował. Z nim liczyłem, przyznam szczerze, po cichu na Mendiego. Nie, no on kosztuje, ej, on kosztuje powyżej 3,5 koła, więc od razu go wystawiam, słuchajcie, 3700 jak się, albo 3800 jak się sprzeda, to się sprzeda, jak nie, to będę regulował, spoko, no i wszystko nam się zwraca, jestem zadowolony. I tutaj tak samo, wszystko zrobione, Foden jest niewymienny, wszyscy w zasadzie są albo niewymienni, albo moi, nic nie musiałem kupować, więc jak się bawić, to się bawić z nadzieją na to, że <laughs> wreszcie coś trafimy, nie? Kolejne ważne mecze zrobione. Żeby to byli ważni zawodnicy, mam wrażenie, że tutaj nikogo dobrego to tak naprawdę poza tym Witselem nie mieliśmy. No zobaczmy najpierw tą, trzy karty świecące. Czy wśród nich będzie ta, która da nam walkout? Jest! Jest walkout! Jest walkout! Okej. I Francja, bramkarz, Hugo Lloris. Okej! Nie lubię cię, ale mi to zupełnie nie przeszkadza. Kolejny walkout, słuchajcie. Kolejny raz siedzę, robię te SBC, myślę, Jezus Maria, zabiją mnie, że ja te SBC robię. To się pewnie nie opłaca. Proszę bardzo, na koniec dnia to się opłaca. Jest i on, Hugo Lloris. Fantastyczna sprawa, ponieważ to jest 24 tysiące około. Ja go sprzedaję od razu, bo ja chcę zbudować, albo w sumie, wiecie co? Jego zostawię, chociaż mimo mojej szczerej niechęci do niego jako piłkarza w rzeczywistości, może się okazać, że taki Hugo Lloris będzie nam potrzebny, dlatego ja go sobie tutaj wezmę, Boatenga na listę transferową, więc ja już jestem zadowolony, bo posunęliśmy się do przodu dzięki tym SBC, ale zobaczmy sobie jeszcze paczkę numer 2, bo ona może też być szczęśliwa. No nie, no nie, tutaj banerków nawet nie ma. Jest Gignac, Lebik, Mak. No jest to jakiś tam traf, prawda? Jest to jakiś tam traf. Ale jest także João Felix. Okej, ja myślałem, że on coś jeszcze kosztuje, nie? Widzieliście, jak podskoczyłem. No niestety patrzymy tutaj na gościa wartego około 2000. Ale myślałem, że jest warty dużo więcej. Natomiast są tak, stroje Anglii, które coś tam, coś tam mogą kosztować, więc wystawmy je na listę transferową. I przede wszystkim 3 koła monet, słuchajcie, 3 koła monet, piękna sprawa, więcej niż Felix. Ale dobra, to nie jest najgorsze trafienie. 3 tygodnie temu Siedzielibyśmy tutaj na końcach, patrząc na Felixa. Tak czy siak, te paczki ustawiają nas bardzo dobrze, ponieważ pomogą one w przebudowie naszego składu, w przebudowie naszego klubu, ponieważ chcę odświeżenia, chcę czegoś nowego i potrzebuję zmian. Z jednego prostego powodu. Ostatnia liga weekendowa dla mnie skończyła się jak zwykle, czyli na Goldzie 3, ale mogła skończyć się mega dramatycznie, albo mogła skończyć się mega dobrze. Wiem, że głupio to brzmi, ale zacząłem, słuchajcie, od bilansu 0-4. Zresztą opowiadałem wam o tym na Instagramie. Połączenie było tak słabe, że ja miałem wrażenie w sobotę, kiedy grałem te mecze, że ja swoje spotkania oglądam. Gameplay był taki, że ja czułem, że nie mam wpływu na to, co się dzieje. Raz, słuchajcie, miałem taką sytuację, niestety nie mam tego nagranego, że zawodnika zaczęło mi przełączać dopiero kiedy wznawiałem grę po straconej bramce i normalnie jeszcze znacznik mi latał. Absurdalnie złe to było. Na szczęście niedziela była dla mnie dużo lepsza. No i wszedłem na bilans bodajże 12 czy 11 6, czyli no sami widzicie, że był to całkiem niezły run, ale potem niestety mając fajną ilość spotkań do końca, zacząłem znowuż masowo przegrywać. Tym razem gameplay nie był wymówką, tylko i wyłącznie moje umiejętności i to, że po prostu grałem dużo spotkań jednego dnia i to wszystko strasznie właziło mi na łeb. I dlatego też po prostu już mi się przegrał ten skład, już czuję, że grałem z nim za dużo, chcę nowych zawodników, chcę nowej przyjemności z gry, poznawania nowych kart, ale poza tym chcę zawodników lepszych, lepszych niż na przykład Douglas Costa, który zostanie rezerwowym i to jest zawodnik, który jest super, kiedy ma piłkę na lewej nodze, ale kiedy mają na prawej, no to jest dramat, to jest sytuacja tragiczna, dlatego też jego na pewno pozbędziemy się z podstawowej jedenastki. Nie chcę mieć go w swoim klubie, po prostu nie chcę mieć go w swoim składzie, tak jak mówię, on może być naszym rezerwowym, ale na pewno nie zawodnikiem podstawowym. W dodatku gotowy jestem rozwiązać ten nasz trójkąt ofensywny, oczywiście tylko w tej wersji składu, no bo oczywiście Radja Nainggolan jest naszym zawodnikiem na SPD. No z uwagi na to, że może nie mieć zgrania, jestem gotów pozbyć się Belga. Grało mi się nim bardzo przyjemnie, ale myślę, że będziemy musieli tutaj poszukać do pary z Gorecką innego środkowego pomocnika defensywnego, no bo po prostu Radja także będzie piłkarzem, który odejdzie. Najgorsze jest to, że jego mogę sprzedać. Z Douglasem nie mam tego szczęścia, bo jest to oczywiście piłkarz niewymienny. No i teraz czas na najtrudniejsze dla mnie pożegnania z tym klubem, ponieważ Papu Gomez był jedną z pierwszych kart, które kupiliśmy. No straciliśmy na nim prawdopodobnie wiele monet. No grało mi się nim fantastycznie w zeszłym tygodniu. W tym niestety już powoli było czuć, że zawodzi, przede wszystkim ta statystyka strzałów, mimo że podniesiona tutaj do poziomu dużo lepszego, no to momentami czuć było, że tego wykończenia po prostu odrobinkę brakuje i chcę poszukać kogoś innego, chcę poszukać kogoś nowego. To nie tak, że Papu jest zły, ale przy okazji składów już coraz lepszych nie daje mi on takiej przewagi, jaką mógłby, bo ja zdaję sobie sprawę, że są gracze, którzy kartami dużo gorszymi są w stanie wbijać elitę i tak dalej, tylko ja takim graczem nie jestem. Ja jestem graczem średnim bądź słabym, więc muszę sobie pomagać lepszymi kartami i niestety Papu przestał mi już pomagać. Szkoda, no bo to był wielki fan z gry. Myślę, że do niego wrócimy, kiedy będzie miał troszkę lepsze karty, lepsze wyżej ocenione, ale na razie Papu żegnamy. No i Dries. To była piękna przygoda. 69 spotkań, 60 goli, 35 asyst. Naprawdę, Drisu, jesteś kozakiem, ale ja potrzebuję dużo szybszego napastnika w tym momencie. Potrzebuję już kogoś bardziej stworzonego pod tę grę, dlatego to jest kolejny piłkarz, którego niestety będziemy musieli pożegnać. No i pytanie, co stanie się z Raheemem Sterlingiem. Muszę przyznać, że w 30 spotkaniach grało mi się nim naprawdę bardzo dobrze, ale nie wykluczam, że będzie on ofiarą też tej wielkiej przebudowy, ponieważ cały czas trzyma wartość, więc w nim mam około 100 tysięcy, dlatego wolałbym może po prostu poświęcić tą pulę z niego na dalszą rozbudowę tego składu. No i João Cancelo, który dawał mu zgranie, będzie także piłkarzem, którego się pozbędziemy, najgorszy element tej defensywy. No i właśnie, jeśli chodzi o tą defensywę, nie mam zielonego pojęcia, czy ja chcę ją zmieniać, czy nie. Klostermanem gra mi się niesamowicie dobrze, gra mi się nim przecudownie, przefantastycznie. Do Alaby mam drobne uwagi i zastanawiam się, czy nie skończy się to na przykład tak, przy budowie nowego składu, że zdecyduję się na granie Gorecką na 7 zgraniach i w tym momencie na 7 zgraniach także będzie występował u nas Mukiele. Ponieważ nie ukrywam, posiadanie w środku pola gościa, który ma 1,87 m, ale przy okazji 89 tempa, obronę, którą możemy podnieść stylem gry, fizyczność, którą możemy podnieść stylem gry. No kurczę, fajnie, fajnie taki duecik by wyglądał, nie? To nie wygląda źle. Więc naprawdę mocno będę rozważał używanie Mukiela na środku obrony. A takie rozwiązania wykorzystują gracze dużo lepsi ode mnie, między innymi albo Az, albo United, z którymi grałem. Nie pamiętam, który z nich w środku obrony miał Arona Wan-Bissakę i radził sobie tam Anglik niesamowicie, więc nie widzę powodu, dla którego Francuz nie miałby tutaj wyglądać równie dobrze. Oczywiście, możemy się zdecydować także po prostu na granie tutaj Alabą, czyli w ten sposób prezentowałoby się to zestawienie. No jest to jakiś pomysł, wtedy można sobie grać tu Gorecką i co, na lewej stronie Leroy Sané? No właśnie, jak widzicie, mamy 5 wolnych miejsc w tym składzie, tak więc czekam na wasze propozycje zawodników, których mógłbym tutaj dać, zawodników, których waszym zdaniem powinienem wykorzystać. Chcę unikać w tym momencie robienia jeszcze jakichś SBC o graczy, znaczy jeżeli Robert Lewandowski dostanie kartę Player of the Month, myślę, że się nad nią mocno zastanowimy, ale na przykład nie jestem przekonany, czy już teraz chcę lokować swoje coinsy czy karty w Iñakiego Williamsa. Choć no, jesteśmy w stanie połączyć go całkiem ciekawie, między innymi w ten sposób. No wtedy trzeba będzie się zastanowić, czy tutaj dalej chcemy iść w Ligę Hiszpańską, czy jak ten skład chcielibyśmy kończyć. No ale na pewno jest to jakieś rozwiązanie, na które tutaj jesteśmy gotowi się zdecydować. Tak więc czekam na wasze propozycje, czekam na wasze podpowiedzi. Jestem naprawdę chętny do zmiany, jestem gotów na zmianę, dlatego też potrzebuję waszych komentarzy. No nasz budżet transferowy ciężko teraz określić, bo oczywiście mamy Lorisa, którego no na 99% sprzedam. I zastanawiam się także nad sprzedażą Manuela Neuera, ponieważ w dzisiejszym meczu on bronił bardzo dobrze, ale poza tym podczas tej ligi weekendowej Naprawdę nie był to moim zdaniem piłkarz warty tak dużych końców, jednak Gulaszci też tego typu zawodnikiem nie jest, bo on za to kosztował mnie bardzo dużo bramek z rzutów rożnych. Jakoś mam wrażenie, że on bardzo słabo łapie piłkę w powietrzu, po prostu no, nie radzi sobie z tym, dlatego też bardzo możliwe, że tutaj poratuje się jakimś Castellsem albo kimś takim, no mogę dać dowolnego bramkarza z Bundesligi, tak więc duże zmiany, jestem na nie gotowy, tych wszystkich zawodników, może z wyjątkiem Sterlinga, będziemy sprzedawali. Zresztą czekam teraz na wasze propozycje, czekam na waszą pomoc w komentarzach. Już jutro odbieramy nagrody, szykujemy budżet i budujemy nowy skład. Tak więc w jutrzejszym odcinku będzie się działo, nie zapomnijcie subskrybować, zostawcie łapkę w górę, żeby go nie przegapić. Za ten odcinek bardzo wam dziękuję. Mamy nową mega kartę, mamy naprawdę przyzwoitą podstawę składu. No tylko teraz pytanie, gdzie z tym wszystkim pójdziemy dalej? Liczę na was. To był Koza, kanał Koza Sport. Na razie. Piona!